Dzień dobry, witam Was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Wasz znany youtuber Nachdaw T V dwa. A dzisiaj, zgodnie z zapowiedzią wczorajszą w komentarzach, yy, przedstawię dzisiaj reprezentacje, które pojadą na sierpniowy Mundial Widzów. Bo Mundial Widzów będzie w sierpniu drugiego, może troszeczkę później, jeśli coś się pokiereszuje, ale tak najwcześniej to drugiego sierpnia. Dobrze, ale zanim przejdziemy, chciałbym Wam serdecznie podziękować za pierwsze pięćdziesiąt subskrypcji na moim kanale i teraz dobijemy do stówki. Spróbujemy dobić do stówki. Także dziękuję za pięćdziesiąt subów i razem, jeśli się uda, do końca roku dobijmy do stu subskrypcji. Dobrze, a teraz przejdźmy do konkretów dzisiejszego odcinka, czyli do przedstawienia reprezentacji, które pojadą na Mundial dla widzów FIFA dziewiętnaście. Otóż jest sześć stref, czyli UEFA, C A F, A F C, CONCACAF, CONMEBOL i O F C. Zacznijmy od strefy UEFA, ponieważ z niej pojedzie najwięcej reprezentacji. Z Europy pojedzie aż szesnaście reprezentacji. I są to, będę wam wyliczał na palcach, żebym się nie pomylił. Francja, Hiszpania, Niemcy, Włochy, Portugalia, Polska, Anglia, Belgia, Holandia, Szwajcaria, Dania, Szwecja, Austria, Bułgaria, Grecja i Norwegia. To, so, to jest szesnaście drużyn, które pojedzie ze strefy UEFA. Przejdźmy teraz do strefy CONMEBOL, czyli Ameryka Południowa, o ile się nie mylę, ponieważ to z niej pojedzie kolejnie najwięcej reprezentacji, bo aż sześć. Liczymy na palcach, żebym się nie pomylił. Szes-, mamy już szesnaście drużyn z Europy, teraz będzie sześć ze strefy CONMEBOL. Brazylia przede wszystkim, Argentyna, Urugwaj, Kolumbia, Paragwaj oraz Ekwador. Słuchajcie, dlaczego tu nie ma reprezentacji Chile, która jest taka dobra? Otóż drużyny wybierałem drogą losową. Los decydował, kto pojedzie, a kto nie. Po prostu rano rzucałem sobie monetą i akurat na Chile wypadł orzeł, a u mnie orzeł to znaczy, że ta reprezentacja nie pojedzie. Czyli miejsce Chilijczyków zajął Ekwador. Także Ekwador zobaczycie na mundialu dla widzów, Chile niestety nie. Lecimy teraz do Azji, czyli do strefy A F C. Z tej drużyny, z tej strefy pojadą tylko dwie reprezentacje, ponieważ w FIFA dziewiętnaście są tylko, e, dwie reprezentacje z tej strefy. Reprezentacja Indii oraz reprezentacja Australii.
Lecimy do Afryki, czyli do strefy C A F. Z tej strefy pojadą na mundial dla widzów cztery reprezentacje. Egipt, Kamerun, Wybrzeże Kości Słoniowej i Republika Południowej Afryki. Mamy już szesnaście z Europy, sześć z Ameryki Południowej to jest dwadzieścia dwa, dwa z y, Azji to jest dwadzieścia cztery, cztery z Afryki to jest dwadzieścia osiem. Teraz lecimy do Ameryki Północnej, czyli do strefy CONCACAF. I z tej strefy na mundial dla widzów pojadą trzy reprezentacje. Meksyk, Kanada oraz Stany Zjednoczone. Daje to nam już trzydzieści jeden reprezentacji, a ta ostatnia pochodzi ze strefy O F C, czyli Oceanii, i będzie to Nowa Zelandia. Tak, przedstawiłem wam wszystkie trzydzieści dwie reprezentacje, które pojadą na mundial dla widzów. To są właśnie szesnaście z Europy, sześć z Ameryki Południowej, dwie z Azji, cztery z Afryki, trzy z Ameryki Północnej i jedna z Ameryki, yy, z Oceanii, sorry. Ale chcę jeszcze zrobić taki mini konkurs. Po prostu w komentarzach napiszcie, z kim reprezentacja Polski, Polska, według was z kim zagra reprezentacja Polski na mundialu dla widzów. Słuchajcie, ja losowanie grup zrobię w przyszłym tygodniu, ale niestety tego nie nagram, ponieważ losowanie grup jest bardzo długim odcinkiem, a przypominam, że mogę nagrywać tylko piętnastominutowe filmy. Dlatego y, mu losowanie grup zrobię sobie osobno, bez nagrywania, ale żeby nie było, to nagram jeszcze film i poinformuję wam, jakie grupy wylosowałem. Ale chcę jeszcze zrobić z wami takiego deala. W komentarzach możecie, piszcie w komentarzach, z kim według was zagra Polska na mundialu dla widzów. I która to będzie grupa A, B, C, D, E, F, G czy H. Napiszcie grupę, a pod tą grupą napiszcie reprezentację Polski i trzy inne reprezentacje, z którymi według was zagra Polska na mundialu dla widzów. Dobrze, to by było na tyle dla dzisiaj. Dziękuję, że obejrzeliście. Jeszcze raz dziękuję za pięćdziesiąt subów i mam takie życzenie, żebyśmy do końca roku dobili stówki. Także y, wszystko o reprezentacjach już wiecie. Czekajcie tylko teraz na film o grupach, a później czekajcie po prostu na mundial dla widzów. Także piszcie w komentarzach, z kim według was reprezentacja Polski zagra na mundialu dla widzów. Trzymajcie się, no i cześć. Pozdrawiam.